W tym momencie moja aplikacja wygląda w ten sposób. Ja sobie tutaj dostosowałem rozmiar promienia tego kręgu, tej piłeczki, a także paletki. No i podobnie jak w poprzednim filmie, ja mogę sobie już sterować tutaj tą paletką. No, możecie sobie tę prędkość i szybkość, rozmiary tych obiektów też dostosować. No oczywiście, jak widzicie, kiedy ja trzymam teraz cały czas lewą strzałkę, to już nie mogę przejść poza lewą krawędź, a także prawą krawędź, gdy trzymam prawą strzałkę tego okna, no ponieważ już zastosowałem zmiany w kodzie. Tutaj z lekkim offsetem od prawej i lewej krawędzi. Myślę, że wygląda to w ten sposób lepiej. Dobra, jak te zmiany u mnie wyglądają? No oczywiście to jest... Tutaj mam ustawienia co do piłki, a tutaj ustawienia co do paletki. Wykrywanie ruchu paletki, no i zapobieganie, aby ona nie przeszła za krawędzie okna. No, jak to działa? No, kiedy nacisnę lewą strzałkę, to sprawdzam, czy pozycja tej paletki, czyli pozycja na kwadratu, pozycja x tego kwadratu jest większa bądź równa od zera z pewnym offsetem, czyli dodaję sobie tutaj 5 jednostek i w tym momencie mam tą właśnie lekką przerwę tam. Jeżeli tak, no to mogę poruszyć tą paletką w lewo. No i podobnie, jeżeli trzymam prawą strzałkę, to sprawdzam pozycję tej paletki plus ją wielkość tego kwadratu na osi x-ów i czy w tym momencie ten punkt tutaj po obliczeniu tego całego wyrażenia jest mniejszy bądź równy szerokość okna, odjąć 5, tak aby po prawej stronie otrzymać pewną przerwę. O, pamiętajmy, że mając taki prostokąt reprezentujący przez obiekt rectangle shape, czyli na przykład taki, to oczywiście pozycja x-ów i y-ów względem okna będzie tutaj w tym punkcie, w tym punkcie, tak? Więc pozycja x i szerokość takiego prostokąta da nam tutaj tą pozycję wyjściową, punkt wyjściowy w oknie graficznym. No ten schemat będzie nam potrzebny do wykrywania kolizji.
Dobra, ale na początek ja sobie zmienię ten kod tutaj, zmienimy sobie ten kod w ten sposób, że poznamy nową instrukcję języka C++, tak abyśmy mogli pisać szybciej podobne instrukcje. W poprzednim filmie poznaliśmy alternatywę, że za pomocą instrukcji if możemy pisać dwa warunki, czyli jeżeli któryś z tych dwóch warunków jest spełniony, to wykonuje się tutaj blok kodu. Ale mamy jeszcze koniunkcję warunków, czyli za pomocą dwóch znaków ampersand jesteśmy w stanie zapisać taką instrukcję, że tym razem, jeżeli oba te dwa warunki są spełnione, to wykona się ten blok kodu tutaj w instrukcji, w tej instrukcji if. No, mamy jeszcze taki operator warunkowy, czyli sprawdzamy warunek. Jeżeli jest on prawdziwy, wykonuje się wyrażenie A. Jeżeli nie jest prawdziwy, wykonuje się wyrażenie B. Najczęściej używa się go do przypisywania jakichś wartości zmiennym. Tutaj widzimy. Czyli jeżeli na przykład definiujemy sobie zmienną string, sprawdzamy warunek i się okazuje, że y jest mniejsze od x, to wykona się wtedy ta instrukcja, czyli do zmiennej str zostanie przypisana wartość hehe, tak? Dobra, ale wracając do tej koniunkcji, no to od razu sobie zamienimy ten kod na odbijający paletkę na wykorzystujący tą koniunkcję. Jak to zrobimy? Oczywiście najpierw sprawdzamy, czy klawisz, lewą strzałkę mamy naciśniętą. Następnie sprawdzimy drugi warunek, czy ta pozycja tej paletki jest prawidłowa, czyli to kopiuję sobie, a właściwie wycinam i wklejam tu. Ta instrukcja if wewnętrzna już jest nam niepotrzebna. No to wykona się ten blok kodu i podobnie tutaj. Tak. Oczywiście blok kodu tutaj, te nawiasy klamrowe możemy też usunąć, ponieważ mamy tylko pojedynczą instrukcję w środku, czyli jeden średnik. To nam zmniejszy objętość trochę tego zapisu. OK. No i teraz kod odpowiedzialny za ten ruch paletki będzie wykonał mniej więcej w ten sposób. Możemy sprawdzić, czy nam to działa podobnie. Tak, działa. No i cóż. No, teraz wypadałoby, abyśmy mogli ruszyć do przodu z naszą gierką, wykrywać kolizję, czyli wykrywać odbicie tej paletki od piłeczki. Jak to robimy naprawdę, jak już wspomniałem też w jednym z wcześniejszych filmów, będziemy wykrywać kolizję między dwoma kwadratami, więc jeszcze raz, jeżeli ja sobie odkomentuję ten kod tu, To zauważymy, że ta nasza piłeczka, ten okrąg jest wpisany w pewien kwadrat i właśnie między tymi kwadratami będziemy wykrywać tą kolizję. Dobra, może ja to wyjaśnię tutaj też na schemacie. Ale zanim jeszcze to zrobimy, zrefaktoryzujemy sobie trochę ten nasz kod, tak aby już użyć mniej więcej programowania obiektowego lekko, a właściwie struktur, do opisu tutaj naszej paletki i piłeczki. Ponieważ mamy to luźno tutaj te zmienne globalne, zamieńmy sobie ten zapis w ten sposób, tą naszą paletkę i piłeczkę, aby ona była powiązana w jednej strukturce. Czyli zdefiniujemy sobie takie dwie strukturki. Zrobimy to, będzie to wyglądać tak. W tym momencie tutaj ten kod tworzący piłeczkę i paletkę wygląda tak. Ja sobie tworzę dwie struktury, ball shape i paddle shape. Jedna będzie opisywać piłeczkę, a druga paletkę. Obie odpowiednio dziedziczą po circle shape i rectangle shape, czyli mamy dostęp do wszystkich tych metod, które reprezentuje okrąg i prostokąt. Jednocześnie rozszerzamy ball shape o jeden wektor i zmienną float, czyli kierunek piłeczki domyślnie ustawiamy za pomocą konstruktora, że będzie on wyznaczać na osi x 1, ten kierunek na osi y też 1. To jest 45 stopni bodaj, tak? Zgodnie z ruchem wskazówek zegara, no i z jaką prędkością ta piłeczka się będzie poruszać. To za chwilę wyjaśnimy. No oczywiście paletka będzie się poruszać tylko na osi x-ów. No ustawiamy sobie zmienną pomocniczą z jaką prędkością. No i definiujemy te dwa obiekty. Nazwy pozostawiamy bez zmian. Teraz musimy zmienić kod. Widzimy, że już tych luźniejszych zmiennych nie mamy, więc musimy go zrefaktoryzować w ten sposób, żeby go zamienić. Jak to zrobimy? No tutaj teraz no, zakładamy tutaj teraz w tym momencie, że piłeczka będzie z jednakową prędkością poruszać się w obu kierunkach, na osi x i y, tak? Tutaj mogliśmy te prędkości sobie ustawiać wcześniej. Dobra. Czyli tak, ustawiamy sobie po prostu G entity ball <clears throat> speed, tak? Równa się 300 jednostek. Kierunek, w jakim będzie się poruszać. Jeżeli podobnie, jeżeli tutaj ta zmienna wylosowana będzie równa 1, to ustawimy kierunek na przeciwny.
kierunek poruszania się na osi Y, tak? Na osi X, przepraszam, dobrze. No i tutaj widzimy, nie musimy nic zmieniać. OK. Dalej. Kod odpowiedzialny za zmianę położenia piłki. No, widzimy, że do tej pory funkcjonowało to w ten sposób, ale teraz zmienimy trochę tutaj działanie. Co musimy zrobić? Ano, pobieramy sobie tą pozycję, czyli mamy ją w ball pos. No i teraz, jak zaktualizujemy nową pozycję, czyli nowy wektor. W tym momencie skorzystamy z faktu, że wektor możemy mnożyć przez skalar, czyli napiszemy sobie tak, że nowa pozycja, czyli ball pos, zamiast pisać te poszczególne zmienne, kalkulować osobno, napiszemy sobie, że to się równa ball pos lub albo dobra, równa się dla jasności ball pos w tym momencie, ball pos plus, no i jak to kalkulujemy? Mnożymy kierunek przez prędkość. Mnożymy kierunek przez prędkość, czyli to razy to powoduje, że to tak jakbyśmy napisali g ball speed x, g ball speed y, który jest w tym wypadku jedną zmienną, mnożymy przez kierunek, który wyznacza nam wektor. To tak naprawdę mnożenie wektora, czyli dwóch współrzędnych w tym wektorze zostanie przemnożone przez tą zmienną. No i oczywiście to jeszcze musimy przemnożyć przez dt, nasz współczynnik dt. No i tutaj zostanie utworzony już nowy wektor prawidłowy, o jaką wartość mamy według współrzędnych x i y się poruszyć, no i to zostanie dodane do tej zmiennej ballPos, czyli pozycja zostanie zmieniona. To skrótowo możemy od razu sobie napisać w ten sposób. Albo dobra, zostawmy to może. I te instrukcje są już nam niepotrzebne. A tutaj to wszystko musimy oczywiście zmienić w ten sposób, że to mamy tę zmienną speed x zamieniamy tutaj na kierunek, w jakim się będzie poruszać piłeczka.
Więc wygląda to w ten sposób tak dla piłeczki. Teraz jeszcze zmieniamy po prostu dla paletki. No i kompilujemy kod, uruchamiamy, sprawdzamy, czy wszystko działa tak jak poprzednio. Ups, nie działa. <clears throat> A to dlaczego? A to dlatego, że ja tu popełniłem błąd. Ma być równa się 300. No i teraz wszystko działa tak jak poprzednio. Dobra, no i teraz zaczniemy zabawę z wykrywaniem kolizji. A więc jeszcze raz dla przypomnienia, współrzędne, nasza piłeczka, nasz okrąg jest wpisany w taki kwadrat. Współrzędne lokalne tej piłeczki to współrzędne właśnie, do których się odnosimy względem tego kwadratu. Czyli przesuwamy, używając metody setOrigin, te współrzędne lokalne do środka tego okręgu, czyli z pozycji tutaj 0, 0, gdzie to jest punkt lewy górny wierzchołek tego kwadratu, do środka okręgu. W tym momencie pozycja globalna w oknie tej piłeczki podajemy ją tutaj właśnie jako środek tego okręgu. Ale moglibyśmy równocześnie nie użyć tej metody, chociaż wtedy podawanie tych współrzędnych globalnych byłoby nieintuicyjne, ponieważ podawalibyśmy je jako wierzchołek tego tutaj, lewy górny wierzchołek tego kwadratu. Dlatego używamy tą metodę setOrigin. Dobra, no ale jak już wspomniałem, wykrywanie kolizji między paletką a piłeczką dla uproszczenia, ponieważ moglibyśmy oczywiście obliczać sobie tutaj tą kolizję między okręgiem, ale to już są bardziej zaawansowane algorytmy. Dla naszego tutaj kursu to wystarczy wykrywanie kolizji między dwoma kwadratami. Teraz współrzędne już takiego kwadratu będziemy podawać tutaj względem tego tutaj punktu, czyli nie zmienimy sobie współrzędnych lokalnych tego kwadratu. A jak otrzymamy taki kwadrat, mając obiekt shape reprezentujący ten okrąg? Obiekty geometryczne shape, to mamy taką metodę z nimi getGlobalBounds i ona nam zwraca taki obiekt sf::FloatRect Float, float, nie poprawiłem tego błędu, float rect, tak? I ten obiekt właśnie opisuje sobie ten kwadrat, gdzie są wpisane te obiekty shape, w tym okrąg. Jeśli mamy okrąg, no to dostaniemy taki prostokąt. On jest opisany za pomocą czterech parametrów, których możemy dowolny prostokąt opisać. Czyli left, top i width, height. Czyli dostaniemy left i top, to są współrzędne tutaj tego lewego górnego rogu tego prostokąta, a width i height no to rozmiary tego prostokąta. I za pomocą właśnie takiej metody get global bounds, czyli tego obiektu float rect, będziemy wykrywać sobie te kolizje. I teraz jeszcze, zanim do tego przejdziemy bezpośrednio, napiszmy sobie taką strukturkę, która nam ułatwi to zadanie. Pamiętajmy, że oprócz paletki wykrywanie takich kolizji między dwoma kwadratami przyda się także w przypadku klocków, które będą na górze, tak? Z którymi nasza piłeczka się będzie zderzać. Patrzcie, ja sobie tutaj napiszę taką pomocniczą strukturkę, która będzie wrapperem na ten obiekt float rect. Co ta klasa robi? Ona w konstruktorze pobiera nam obiekt float rect. Tutaj mamy wewnętrznie zdefiniowane, o, tu mamy mieć referencję do tego obiektu float rect. Teraz referencję także podajemy tutaj, w tym konstruktorze. I ta referencja przy tworzeniu tego obiektu nie mamy innej możliwości, nie mamy tutaj innego konstruktora pustego, musimy podać tą referencję do tego obiektu. Ta referencja zostanie zapisana tutaj w tej wewnętrznej zmiennej za pomocą takiej listy inicjalizacyjnej.
Czyli do zmiennej wewnętrznej rect zostanie przypisana ta referencja. Podając referencję w klasie, musimy przy tworzeniu tej klasy podać tą referencję. Nie ma innej możliwości. Referencja musi być związana już z obiektem w momencie właśnie tworzenia tej klasy FloatRect. Do czego nam się przyda? A stworzymy sobie takie cztery pomocnicze metody. Tak wyglądają cztery pomocnicze metody, które używam. Co one robią? No one są takim skrótem na wywołanie tych tutaj instrukcji. Widzimy, że odwołujemy się do naszego obiektu FloatRect, do tej referencji w tych metodach. Tutaj musimy po sygnaturze takiej tej przed ciałem tych metod użyć słowa kluczowego const, ponieważ odwołujemy się do stałego obiektu, do stałej referencji, więc w środku tutaj tych metod możemy sobie to napisać normalnie w ten sposób, ale żeby było szybciej, to ja to piszę w jednym wierszu. Tak, musimy użyć tego właśnie słowa kluczowego const. Bez niego tutaj później mielibyśmy problem w następnej metodzie, którą napiszę zaraz. No, po prostu zamiast pisać te instrukcje, gdzie odwołujemy się do współrzędnych tego prostokąta, to będziemy używać metod left, right, top, bottom. Teraz napiszemy sobie metodę, która nam sprawdza, czy te dwa prostokąty się pokrywają, czyli będzie to zwracać nam ta metoda bool. No i napiszmy sobie bool is intersect, tak? Jako parametr przyjmiemy tutaj const float rect wrapper, czyli to będzie to referencję do tego obiektu. No i w tej metodzie będziemy wykrywać te kolizje. Właśnie, jak to zrobić? Na tym schemacie pokażemy mniej więcej, jak będziemy wykrywać tą kolizję między dwoma prostokątami. Możecie spróbować sami, zachęcam do tego. To jest prosty dosyć algorytm. Pamiętajcie tutaj przy tym kursie, korzystajcie z ołówka, kartki papieru. Co mamy na myśli, że dwa prostokąty będą się pokrywać? No, Jeżeli będziemy mieć taką oto sytuację, że właśnie <laughs> te prostokąty się pokrywają, czyli jeden na drugi zachodzi jeden na drugi, tak? No, usystematyzujmy to jakoś. Musimy wykryć cztery warunki. Zauważmy, że jeżeli tym prostokątem idziemy w prawo, to musimy mieć taką oto sytuację, że współrzędna right, tak? Teraz jakby odwołując się do tych metod, którą napisaliśmy, współrzędna right, metoda right musi być większa od współrzędnej left tego większego prostokąta, tak? Ale jednocześnie tutaj jakby wykrywając tą kolizję na osi x-ów, ale jednocześnie współrzędna left tego małego prostokąta musi być mniejsza od współrzędnej right dużego, tak? No, to na osi x-ów, a na osi y-ów współrzędna bottom mniejszego musi być większa od współrzędna top większego, tak? Ale jednocześnie współrzędna top małego musi być mniejsza od współrzędnej bottom większego. I w tym momencie będziemy mieli, jeżeli zostaną spełnione wszystkie te cztery warunki, taką oto sytuację, że te dwa prostokąty zachodzą na siebie. A w kodzie może to wyglądać na przykład tak. U mnie to wygląda tak. Ja tu skorzystałem z koniunkcji warunków. No i zwracam to, co zostaje obliczone tutaj w tej instrukcji z tych wyrażeń, tak? Jeżeli wszystkie cztery warunki będą prawdziwe, to zostanie zwrócone true. I ta funkcja będzie wtedy zwracać 3, wartość true lub false. Czy zachodzi ta kolizja, czy też nie. No i teraz w funkcji update będziemy sprawdzać tą kolizję paletki i piłeczki. Jak to zrobimy? Kolizję sprawdzamy na samym dole, na samym końcu, zawsze po wszystkich aktualizacjach. No najpierw musimy dostać dwie, musimy zwrócić z piłeczki i z paletki nasz obiekt FloatRect, tak? I przekazać go jako parametr do dwóch obiektów float rect wrapper, tak? Float rect wrapper. OK.
Teraz wykrywamy samą kolizję, czyli if ball rect is intersect. Jako parametr podajemy paddle rect. Czyli jeżeli zachodzi kolizja, to co robimy? Zmieniamy kierunek, czyli współrzędną y piłeczki na przeciwny, tak? Czyli g n t t ball dir y mnożymy przez minus 1. Wow, no i sprawdźmy, czy to działa. O, widzimy, że nasza piłeczka <laughs> się odbiła od paletki. No w końcu, tak? Po tylu lekcjach. No, ops, ale jest problem. Dlaczego tak się dzieje? No, mamy tu podobny efekt jak przy odbijaniu tutaj tej piłeczki od krawędzi ekranu, tak? Ona może ugrzęznąć w tej paletce, ale tym może się zajmiemy później, tak? Dobra. No, ale tutaj z odbijaniem tej piłeczki od paletki wiąże się jeszcze pewien defekt. Mianowicie ta piłeczka odbija się tylko na razie względem osi Y. A co jeżeli piłeczka na przykład odbije się tutaj z boku, gdyby się miała odbić? Aby uwidocznić problem, ja sobie zwiększyłem wysokość paletki nieznacznie. Zobaczmy. O, w tym momencie piłeczka nachodząc z boku powinna się odbić nie wzdłuż osi Y, tylko X-ów, tak? To wyglądałoby bardziej naturalnie, czyli powinna się zmienić kierunek w ten sposób, że powinna opadać na dół tutaj, tak? Ale tego nie robi. Zmienia kierunek niezależnie od tego, gdzie tą piłeczkę odbijemy, wzdłuż osi Y, czyli przechodzi tutaj przez tą paletkę, no grzęźnie w niej, ponieważ dalej wykrywamy kolizję, tak? No i coś musimy tutaj zarazić na ten moment. I tutaj zaraz się tym zajmiemy, natomiast to będzie dla bardziej zaawansowanych. Możecie pominąć ten etap z tym, że i tak ten kod do obsługi, z której strony osi X-ów i Y wykonujemy odbicie, będzie potrzebny do odbijania piłki od klocków, które będą tu na górze. Niemniej nie musicie się tutaj bardziej zagłębiać w ten kod w tym momencie. Możecie najwyżej powrócić do tego na późniejszych etapach.